Moja macocha i ojciec pojechali na wakacje z jej córką i nie zaprosili mnie, więc postanowiłem zakończyć wszystko raz na zawsze. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć dziesięć tysięcy subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Mam na imię Piotr, a do czternastego roku życia moje życie było proste, ale szczęśliwe. Mieszkaliśmy w skromnym domu we Wrocławiu, tylko ja i mój ojciec, Andrzej. Po śmierci mojej mamy bardzo się starał, aby wszystko działało jak należy. Był pracowitym człowiekiem, ale z czasem wydawało się, że jego smutek ustąpił miejsca poszukiwaniu czegoś, czego ja nie mogłem mu dać, towarzystwa dorosłej osoby. I wtedy poznał Zofię. Zofia pojawiła się jak huragan, zmieniając wszystko. Była elegancką kobietą, zawsze uśmiechniętą i słodką w słowach, ale tylko wtedy, gdy ojciec był w pobliżu. Dla mnie jej słowa były krótkie, niemal oschłe. Piotr, posprzątaj pokój. Piotr, przestań chodzić po domu jak duch. Na początku myślałem, że to tylko kwestia czasu, aż się do siebie przyzwyczaimy. Ale to nigdy się nie stało. Niedługo potem Zofia sprowadziła swoją córkę, Anię, do naszego domu. Była o dwa lata młodsza ode mnie i zdawała się być księżniczką tego domu. Podczas gdy ja otrzymywałem surowe spojrzenia i nieskończone obowiązki, Ania była traktowana jak anioł. Zofia zawsze dbała o to, żeby przygotować ulubione dania swojej córki, podczas gdy ja musiałem zadowolić się resztkami. Pamiętam pewne wydarzenie, które zapoczątkowało moje wykluczenie. Były to urodziny Ani. Zofia zorganizowała wielkie przyjęcie z balonami, tortem i prezentami. Ogród był pełen gości, a ja zostałem poproszony o pomoc w przygotowaniach. Cały dzień nosiłem krzesła i dmuchałem balony, mając nadzieję, że w końcu będę mógł dołączyć do zabawy. Ale kiedy impreza się zaczęła, Zofia zawołała mnie na bok i powiedziała: Piotr, myślę, że najlepiej będzie, jeśli zostaniesz w swoim pokoju. Nie chcemy, żeby Ania czuła się niekomfortowo przy tylu osobach. Poszedłem do swojego pokoju z pękniętym sercem, słuchając śmiechów, które odbijały się echem po całym domu. To był pierwszy raz, kiedy poczułem się obcy we własnej rodzinie. Z czasem było tylko gorzej. Mój ojciec, wcześniej tak uważny, wydawał się być zbyt oczarowany nową rodziną, żeby zauważyć, co się ze mną dzieje. Zawsze, gdy próbowałem mu powiedzieć, jak się czuję, zmieniał temat. Piotr, przesadzasz. Zofia po prostu próbuje się dostosować. Daj jej szansę. Próbowałem. Ale każda szansa, którą dawałem, obracała się przeciwko mnie. Pewnej nocy Zofia weszła do mojego pokoju i zostawiła na biurku kopertę.
W środku była lista zasad, które dla mnie stworzyła. Jedna z nich brzmiała: musisz prosić o pozwolenie na korzystanie z czegokolwiek w domu. Do dziś pamiętam uczucie niesprawiedliwości palące w piersi. To nie był już mój dom. To było jej królestwo. Mimo to nadal starałem się przypodobać ojcu. Uczyłem się do późna, pomagałem w obowiązkach, robiłem wszystko, żeby pokazać, że zasługuję na to, żeby tam być, że wciąż jestem częścią tej rodziny. Ale prawda była taka, że byłem sam. A najgorsze miało dopiero nadejść. Był początek lata, a długie dni przynosiły ulgę po miesiącach mroźnej zimy. Byłem w ostatniej klasie szkoły i starałem się osiągać dobre wyniki, mimo wszystkiego, co działo się w domu. Mój ojciec i Zofia wydawali się bardziej zajęci niż kiedykolwiek, szepcząc o czymś, czego nie rozumiałem. Zawsze, gdy się zbliżałem, rozmowy zmieniały ton, a ja byłem odsyłany z wymijającymi wymówkami. Aż pewnego wieczoru, podczas kolacji, Zofia wypowiedziała coś, co zmroziło mi krew. Andrzej, potwierdziłeś już rezerwację domku? Nie możemy zostawiać tego na ostatnią chwilę. Serce zaczęło mi bić szybciej. Od lat ojciec nie wspominał o wakacjach, więc nie mogłem uwierzyć, że planujemy wyjazd. Wyjeżdżamy na wakacje? Zapytałem z entuzjazmem. Zofia rzuciła szybkie spojrzenie Andrzejowi, jakby chciała, żeby to on zajął się tą sytuacją. Ojciec odchrząknął i odpowiedział. Tak. Myślimy o tygodniowym pobycie w Zakopanem. To będzie dobra okazja, żeby trochę odpocząć. Zakopane. Od zawsze marzyłem, żeby odwiedzić to miasto, z jego górami pokrytymi śniegiem nawet latem. To było miejsce, które moja mama opisywała jako magiczne. Ale coś w tonie głosu ojca wzbudziło we mnie niepokój. Kiedy jedziemy? Dopytywałem z nadzieją. Zanim ojciec zdążył odpowiedzieć, Zofia wtrąciła się, przybierając słodki, ale ostry ton głosu. Piotr, masz tu dużo rzeczy do zrobienia. Nauka, obowiązki. Poza tym domek, który zarezerwowaliśmy, ma miejsce tylko dla trzech osób. Ostatnie zdanie było jak cios w serce. Trzy osoby. Zofia, Ania i mój ojciec. Mnie nie uwzględniono. Spojrzałem na ojca, licząc, że coś powie, zaprotestuje, nalega, żebym pojechał. Ale on tylko spuścił wzrok i zaczął mieszać widelcem na talerzu. Wtedy zrozumiałem, on nie zamierzał walczyć o mnie. W kolejnym tygodniu przygotowania do wyjazdu były jak tortura. Walizki były pakowane, listy sprawdzane, a ja byłem ignorowany, jakbym nie istniał. Ania przechadzała się po korytarzach, pokazując nowe ubrania, które Zofia dla niej kupiła, podczas gdy ja słuchałem ich rozmów o planowanych wycieczkach i restauracjach, które zamierzali odwiedzić. Wieczorem przed wyjazdem postanowiłem spróbować jeszcze raz. Poczekałem, aż ojciec zostanie sam w salonie z filiżanką herbaty i usiadłem obok niego.
Tato, nie uważasz, że to niesprawiedliwe? W końcu jesteśmy rodziną. To nie ma sensu, żebym został tutaj sam. Westchnął, wyraźnie zakłopotany. Piotr, to tylko tydzień. Poradzisz sobie. Zofia uważa, że ten czas będzie dla nas dobry. Rozumiesz, prawda? Zofia uważa. Wszystko kręciło się wokół niej. Jakby ojciec nie miał własnego zdania, jakby moja obecność stała się ciężarem. Przełknąłem słowa, które chciałem wypowiedzieć i tylko mruknąłem. Jasne, tato. Rozumiem. Następnego ranka wstałem wcześnie i zobaczyłem, jak walizki są wkładane do samochodu. Zofia i Ania były promienne, robiły zdjęcia jeszcze przed wyjazdem z garażu. Ojciec rzucił mi krótki uśmiech i powiedział. Pilnuj domu, Piotr. Wrócimy za tydzień. Stałem w drzwiach, patrząc, jak samochód znika w oddali. Po raz pierwszy samotność nie była tylko emocjonalna. Była fizyczna. Zostawili mnie. Kiedy wszedłem do pustego domu, coś we mnie pękło. Poczułem mieszankę bólu i złości. Nie chodziło tylko o wykluczenie, ale o pewność, że to się nigdy nie zmieni. Zofia zawsze będzie priorytetem, a mój ojciec nigdy nie stanie po mojej stronie. Ich wyjazd nie był tylko ucieczką. Był symbolem tego, jak zostałem wymazany z ich życia. Próbowałem zająć się czymkolwiek, ale ściany domu zdawały się odbijać pustkę. Wieczorem, leżąc w łóżku i patrząc w sufit, podjąłem decyzję, że to ostatni raz, kiedy pozwolę na takie traktowanie. Nie wiedziałem jeszcze jak, ale obiecałem sobie, że postawię kropkę nad i w tej historii. Dom był cichy, ale ciężar tej ciszy wydawał się ogłuszający. Na początku próbowałem się czymś zająć. Posprzątałem pokój, umyłem naczynia, a nawet coś ugotowałem. Ale nic nie wypełniało pustki, którą zostawili po sobie, ani nie łagodziło bólu wynikającego z tego, że po raz kolejny zostałem odrzucony. Z każdym dniem smutek ustępował miejsca złości. Coraz bardziej czułem, że walczę samotnie z falą, która ciągle popychała mnie wstecz. Trzeciego dnia, przeglądając stare zdjęcia, natrafiłem na jedno z ojcem. Miałem wtedy może sześć lat. Byliśmy w parku, śmialiśmy się, a on huśtał mnie na huśtawce. Wyglądał na tak szczęśliwego, tak obecnego. Co się stało z tym człowiekiem? Rozejrzałem się po domu, który teraz przypominał pustą scenę teatralną. Już nie miał duszy. To nie był mój dom, tylko królestwo Zofii. A mój ojciec, który kiedyś był moim bohaterem, wydawał się teraz tylko marionetką w jej rękach. To właśnie tej nocy, patrząc w sufit, coś we mnie pękło. Musiałem zmienić swoje życie. Musiałem stąd wyjść, ale przede wszystkim musiałem udowodnić, że nie jestem kimś, kogo można tak po prostu odrzucić. Następnego dnia zacząłem obmyślać plan.
Myśl o wyprowadzce pojawiała się już wcześniej, ale zawsze wydawała się nierealna. Wciąż kończyłem szkołę i nie miałem pieniędzy. Jednak coś w środku mówiło mi, że tym razem nie chodzi o jak, ale o kiedy. Zacząłem szukać pracy przez internet. Próbowałem wszystkiego od pracy jako freelancer piszący teksty po sprzedaż rysunków, które robiłem w swoim zeszycie. To nie było wiele, ale był to początek. Przypomniałem sobie też coś, co moja mama powiedziała mi przed śmiercią. Piotr, wiedza jest kluczem do każdych drzwi. Przewróciłem do góry nogami szufladę w swoim pokoju, aż znalazłem stary ulotkę o stypendiach za granicą, którą moja nauczycielka dała mi kilka miesięcy temu. Wtedy nie traktowałem tego poważnie. Ale teraz wydawało się to moją jedyną szansą. Spędzałem godziny w szkolnej bibliotece, szukając informacji o tym, jak się zgłosić. Dowiedziałem się, że potrzebuję projektu końcowego, który pokaże, kim jestem i co chcę osiągnąć w życiu. Zdecydowałem się na temat, który zawsze mnie fascynował, zrównoważona architektura. Im bardziej angażowałem się w ten projekt, tym bardziej coś we mnie się zmieniało. Po raz pierwszy od dawna czułem nadzieję. Nawet jeśli moja rzeczywistość była wciąż mroczna, ten projekt dawał mi cel, coś, w co mogłem wierzyć. W piątek wieczorem dostałem wiadomość na telefon. To był mój ojciec. Wracamy jutro. Czy dom jest w porządku? Żadnego pytania o mnie, o to, jak się czuję czy co robiłem. Tylko kolejne zadanie do wykonania. Poczułem ukłucie złości, ale tym razem nie pozwoliłem, by mnie to pochłonęło. Odpisałem krótko, tak. Następnego dnia, gdy wrócili, dom znów stał się tym, czym zawsze był, miejscem, w którym byłem niewidzialny. Zofia mimochodem wspomniała, jak cudowna była podróż, opisując wycieczki i restauracje, podczas gdy mój ojciec potakiwał. Ania oczywiście pokazywała zdjęcia jak trofea, a ja tylko się uśmiechałem i kiwałem głową. Ale coś we mnie już się zmieniło. Nie byłem już tym samym chłopcem, który czekał na to, by zostać zauważonym. Teraz miałem plan. Tego samego wieczoru, gdy wszyscy już spali, napisałem list do ojca. Nie był długi, ale zawierał wszystko, co czułem. Opisałem swój ból, samotność i to, jak emocjonalnie mnie porzucił, odkąd Zofia pojawiła się w naszym życiu. Zakończyłem obietnicą. Pójdę własną drogą. Nie wiem, ile to zajmie, ale wyprowadzę się stąd i zbuduję życie, w którym będę szczęśliwy. A gdy to się stanie, mam nadzieję, że zrozumiesz, co straciłeś. Złożyłem list i schowałem go do szuflady. Nie wiedziałem, kiedy go wręczę, ale w tamtym momencie zrozumiałem, że to nie było pożegnanie, to był punkt zwrotny. Kiedy słońce zaczęło wschodzić, spojrzałem przez okno z uczuciem, którego nie czułem od lat, determinacją.
List wciąż leżał w szufladzie, ale teraz wiedziałem, że jego los został przesądzony. To już nie była kwestia, czy odejdę, ale kiedy. Mój plan był w trakcie realizacji, a każdy krok przybliżał mnie do wolności. W kolejnych tygodniach poświęciłem cały swój wolny czas na ukończenie projektu o zrównoważonej architekturze, który miał być podstawą do uzyskania stypendium. Spędzałem długie popołudnia w bibliotece, pogrążony w książkach i artykułach, podczas gdy moi rówieśnicy korzystali z uroków lata. Nauczyciele zauważyli moją determinację i zaczęli oferować pomoc w formie korekt i porad. Nawet pani Helena, starsza i serdeczna bibliotekarka, uśmiechała się z dumą, widząc mnie z naręczem książek. W domu jednak nic się nie zmieniało. Zofia była jeszcze bardziej krytyczna niż zwykle, narzekając na błahostki, ręcznik nieodłożony na miejsce, przepaloną żarówkę, której nie wymieniłem wystarczająco szybko. Mój ojciec, jak zawsze, pozostawał bierny, a Ania wciąż była w centrum uwagi. I wtedy nadszedł dzień, który zmienił wszystko. Wracając do domu, poczułem wibrację telefonu. To był e-mail od komitetu stypendialnego. Gratulacje, Piotrze! Twój projekt został zakwalifikowany do finałowego etapu. Czytałem tę wiadomość wielokrotnie, próbując uwierzyć w to, co widzę. To nie było jeszcze stypendium, ale znak, że jestem na dobrej drodze. W e-mailu proszono mnie o udział w rozmowie kwalifikacyjnej w Warszawie pod koniec miesiąca. Bilet na pociąg do stolicy był drogi, ale byłem zdeterminowany, żeby pojechać, nawet jeśli musiałbym coś sprzedać. Tego wieczoru, podczas kolacji, spróbowałem podzielić się nowiną z ojcem. Tato, zostałem zakwalifikowany do finału konkursu o stypendium. Muszę jechać do Warszawy na rozmowę kwalifikacyjną pod koniec miesiąca. Spojrzał na mnie zdezorientowany. Zanim zdążył coś powiedzieć, Zofia przerwała. Warszawa? A kto za to zapłaci? Wiesz, ile kosztuje bilet na pociąg? Ojciec, jak zwykle, zawahał się i zaczął coś mamrotać o oszczędnościach. Tym razem jednak nie zamierzałem się cofać. Spojrzałem mu prosto w oczy. Nie proszę o pieniądze. Chciałem tylko, żebyś wiedział. Zofia wzruszyła ramionami, jakby moje osiągnięcie nic dla niej nie znaczyło, i wróciła do rozmowy o wydarzeniu w szkole Ani. Ojciec spuścił wzrok i wymamrotał. Powodzenia, synu. To nie było wsparcie, na które liczyłem, ale też mnie nie zaskoczyło. To tylko umocniło moją decyzję. Musiałem zrobić to dla siebie, nie dla nich. W kolejnych dniach w tajemnicy pracowałem, żeby zebrać potrzebne pieniądze.
Myłem samochody w okolicy, pomagałem pani Helenie w porządkowaniu starych książek w bibliotece, a nawet sprzedałem swój rower, jedną z ostatnich rzeczy, które łączyły mnie z dzieciństwem. Powoli udało mi się uzbierać wystarczającą kwotę na bilet. Kiedy nadszedł dzień wyjazdu, wstałem wcześnie i starannie spakowałem plecak. Zanim wyszedłem, wyciągnąłem list z szuflady i położyłem go na stole w kuchni. Nie chciałem konfrontacji ani emocjonalnych pożegnań. Chciałem po prostu odejść w spokoju. Podróż do Warszawy była długa, ale pełna nadziei. Gdy dotarłem na miejsce, poczułem się mały wśród ruchliwych ulic i wysokich budynków, ale jednocześnie odczułem coś, czego nie czułem od dawna – wolność. Rozmowa kwalifikacyjna była wymagająca, ale udało mi się dobrze zaprezentować. Komitet wydawał się pod wrażeniem mojej determinacji i wizji projektu. Kiedy wyszedłem z sali, po raz pierwszy od wielu lat poczułem, że mam realną szansę na zmianę swojego życia. Wracając do domu, czułem mieszankę ulgi i niepokoju. Wiedziałem, że zostawiłem list, który zmusi mojego ojca do zmierzenia się z prawdą o moich uczuciach. Kiedy wróciłem, Zofia, jak zwykle, zignorowała mnie, ale ojciec zawołał mnie do swojego pokoju. Jego oczy były czerwone, a w rękach trzymał list. Próbował coś powiedzieć, ale przerwałem mu. Tato, nie napisałem tego, żeby cię zranić. Ale to jest prawda. Nie mogę tak dłużej żyć. Wziął głęboki oddech i odpowiedział cicho. Piotr, masz rację. Zawiodłem cię. Ja, ja po prostu nie wiem, co zrobić. Spojrzałem na niego, chcąc uwierzyć w jego słowa, ale wiedziałem, że przyszły za późno. Nie miało już znaczenia, co opowie. Ja już znalazłem swoją drogę. W tym momencie zrozumiałem, że moja podróż ku wolności się rozpoczęła i nic nie mogło mnie zatrzymać. Po tej rozmowie z ojcem coś między nami się zmieniło. Nie był to natychmiastowy rozłam, ale raczej milczenie, które mówiło więcej niż słowa. Wyglądało na to, że chciał naprawić sytuację, ale jednocześnie nie wiedział, jak to zrobić. Zofia natomiast pozostała za swoją maską obojętności władcza, rozdrażniona faktem, że nie podporządkowywałem się już jej wymaganiom. Minęło kilka tygodni, aż w końcu otrzymałem wiadomość, która na zawsze odmieniła moje życie. Był to e-mail od komitetu stypendialnego. Gratulacje, Piotrze! Zostałeś wybrany do otrzymania pełnego stypendium. Nie możemy się doczekać, aby powitać cię na naszej uczelni w przyszłym semestrze. Czytałem te słowa wielokrotnie, a łzy spływały mi po policzkach. To było to. Moja szansa. Moja droga do wolności. Tego wieczoru poczekałem, aż ojciec wróci z pracy i poprosiłem go o rozmowę. Zofia próbowała się wtrącić, ale po raz pierwszy od dawna ojciec powiedział. Zostaw nas samych, Zofio. Oburzona wyszła z pokoju. Ojciec usiadł naprzeciwko mnie z poważnym wyrazem twarzy.
O co chodzi, Piotrze? Wziąłem głęboki oddech i opowiedziałem mu wszystko o stypendium, o tym, że wyjadę w przyszłym miesiącu i że to moja szansa na nowy początek. Słuchał w milczeniu, a kiedy skończyłem, powiedział jedynie. Wiedziałem, że ten dzień nadejdzie. Po prostu nie sądziłem, że stanie się to tak szybko. Zapadła cisza, aż w końcu dodał. Wiem, że cię zawiodłem, Piotrze. Nie chcę, żebyś myślał, że mi na tobie nie zależy. Ale choć ciężko mi to przyznać, myślę, że to najlepsza rzecz, jaka może cię spotkać. Te słowa nie wymazywały lat zaniedbania, ale usłyszenie, że ojciec przyznaje się do swoich błędów, było dla mnie jak mała ulga. Po raz pierwszy wydawało się, że naprawdę rozumie, przez co przeszedłem. W kolejnych dniach zacząłem przygotowywać się do wyjazdu. Spakowałem swoje rzeczy do starej walizki i uporządkowałem dokumenty potrzebne do podróży. Gdy nadszedł dzień wyjazdu, Zofia nawet nie próbowała ukryć swojej ulgi na widok mojego odejścia. Ania z typowym dla siebie wyrazem wyższości wzruszyła tylko ramionami. Ojciec jednak mnie zaskoczył. Odprowadził mnie na stację kolejową, a zanim wsiadłem do pociągu, wręczył mi kopertę. To niewiele, ale może ci się przydać. Gdy ją otworzyłem, zobaczyłem pieniądze, które musiał oszczędzać w tajemnicy. Był to pierwszy raz od lat, gdy poczułem, że naprawdę próbuje coś dla mnie zrobić, nawet jeśli było już za późno. Dziękuję, tato. Przytulił mnie krótko, a ja po raz pierwszy od dawna poczułem, że był naprawdę obecny. Kiedy dotarłem na uczelnię, poczułem, jak ogromny ciężar spada mi z ramion. W końcu byłem wolny. Mogłem być tym, kim chciałem, bez ograniczeń, które narzucała mi Zofia i dom, który stał się dla mnie więzieniem. Miesiące mijały szybko, a moja ciężka praca zaczęła przynosić efekty. Nauczyciele chwalili moje osiągnięcia, a wkrótce zostałem zaproszony do udziału w ważnych projektach na uczelni. Po raz pierwszy w życiu czułem, że mam przyszłość. Jeśli chodzi o moje dawne życie, nie zerwałem całkowicie kontaktu z ojcem. Dzwonił od czasu do czasu, próbując nadrobić stracony czas. Zofia? Stała się jedynie odległym wspomnieniem. Z czasem dowiedziałem się, że ich związek zaczął się rozpadać, głównie dlatego, że nie mogła już wykorzystywać mojej obecności jako kozła ofiarnego. Moje życie obrało kierunek, o jakim nigdy nie marzyłem. Ukończyłem studia, znalazłem dobrą pracę i nawet wróciłem do Wrocławia, by odwiedzić kilku przyjaciół. Przechodziłem obok starego domu, ale nie poczułem żadnej tęsknoty. Kilka lat później otrzymałem niespodziewaną wiadomość od Ani. Szukała mnie w mediach społecznościowych, pisząc, że Zofia i mój ojciec się rozstali. Sama zmagała się z własnymi problemami i próbowała nawiązać ze mną kontakt. Nie odpowiedziałem od razu.
Nie z powodu urazy, ale dlatego, że wiedziałem, iż mój rozdział w tej historii już się zakończył. Moja droga była trudna, ale na końcu znalazłem coś, czego nie mogły mi zapewnić żadne pieniądze, dom ani akceptacja innych – spokój. Dziś, patrząc wstecz, wiem, że moje największe zwycięstwo polegało nie tylko na ucieczce z tego toksycznego domu, ale na odbudowie życia na fundamentach wolności, ciężkiej pracy i szacunku, na który zasługuję. Jeśli kiedykolwiek czułeś się odrzucony, ignorowany lub uwięziony w sytuacji, w której wydawało się, że nikogo nie obchodzisz, pamiętaj, że zawsze istnieje droga wyjścia. Początek może być trudny, ale prawdziwa siła polega na tym, aby nigdy nie rezygnować z siebie.